Uuu, to będzie dobre. Jak wybrać narty? To wideo zrobiłem dlatego, że w sieci jest mnóstwo informacji, które są zupełnie, które są kompletnie mylące na temat tego, w jaki sposób dobrać narty. I są to informacje, które z reguły kieruje się do początkujących, którzy nigdy w życiu nie jeździli i chcą dobrać sobie narty. Problem w tym, że mając takie podejście, często wywalamy pieniądze w błoto, bo w następnym sezonie kupujemy zupełnie inne narty, które nam pasują, ale po tym filmie będziecie wiedzieć dokładnie, jak wybrać narty właściwie, tak, żebyście dokładnie wiedzieli, co chcecie kupić i żeby wam się fajnie jeździło. Aha, i nie będzie to tylko moja opinia, to będzie także słowo od eksperta, którego spotkałem na targach Ski and Outdoor, który radzi, w jaki sposób dobrać narty. Okej, zaczynamy! A, no to intro.
Run fast and don't stop at the end. You can be anything you want. You can be everything you choose.
Okej, zacznijmy od tego, że tak naprawdę to ty jesteś ekspertem od twoich nart. Ty. Nikt inny nie dobierze twoich nart lepiej niż ty sam. Mimo to, że ktoś inny może mieć więcej doświadczenia z nartami, może więcej jeździć, jesteś może początkującym albo po prostu zamierzasz pierwszy raz kupić narty, to jednak ty nadal jesteś najlepszym ekspertem, jeżeli chodzi o narty. Może jeszcze tego nie wiesz, ale powiem ci dokładnie, w jaki sposób wydobyć tą wiedzę z ciebie. Może to będzie trochę kontrowersyjne i nietypowe podejście do zakupu nart, ale wierz mi, będzie ci się to opłacać, zaoszczędzić sobie mnóstwo frustracji i kupę kasy na tym podejściu. Naprawdę. Ale żeby nie być gołosłownym, wrzucam najpierw słowo od naszego eksperta. Targi Ski and Outdoor. Jedziemy.
Preferencje.
Preferencje.
Tak naprawdę niektórzy dobierają nartę do wzrostu, niektórzy dobierają do ramion, kobiety jeżdżą i pod pachę z nartami.
Mhm. Mhm.
Preferencje. Pewnie dla ciebie krótsze narty, bo wolisz krótsze skręty.
Wolę krótsze, ostrzejsze skręty i trochę się pobawić na stoku.
Dokładnie.
Mhm.
Więc to standardowe, krótsze narty, wiadomo, będzie miała też krótszy promień skrętu, więc to, co dokładnie szukasz.
Mhm.
Więc yy, wcześniej jeszcze mieliśmy rockera, tutaj akurat jest, w przedniej części, natomiast już w rejsowych nartach wycofano się w naszej firmie w Salomonie w Atomiku z rockera, yy, co powodowało, że też ten faktyczna długość yy, krawędzi, która styka się ze śniegiem, była jeszcze o dziesięć do pięciu procent krótsza, więc faktycznie z narty sto siedemdziesiąt wychodziła nam narta sto pięćdziesiąt. Więc wtedy spokojnie mogliśmy ją dobierać do wzrostu.
Mhm.
Natomiast przy krótszych nartach promień skrętu zaleca się, tak jak powiedziałem, czy do ramiona, czy do, do, do wysokości głowy możemy wybrać półśrodek. Natomiast trzeba by dopasować to do siebie. Dłuższe skręty, dłuższa narta, krótsze skręty, krótsza i spróbować.
Mhm.
Jeżeli zaczynamy przygodę, to wybieramy pośrednio.
Może u kobiet narty krótsze, bo też mniej siły będą miały, żeby kierować tą nartę, natomiast wybieramy pośrednio, nie wiem, pomiędzy nos a brodę, ta długość i potem definiujemy sobie. Podobała mi się jazda krótkimi skrętami, wybieram krótszą nartę na przyszły sezon. Długie, dłuższe. Może jeżdżę zawodniczo szybko, jakieś jazda rejsowa, jeszcze dłuższe, jazda w puchu, plus dziesięć do wzrostu.
Okej, więc nie powiedziałem tego ja. To powiedział ktoś, kto się zna na nartach od A do Z. Zna wszystkie nowinki narciarskie, jeździł bardzo dużo i jest naprawdę doświadczonym człowiekiem, jeżeli chodzi o narciarski sprzęt. I to powinno też przemawiać do Ciebie. To Ty powinieneś być osobą, która ma doświadczenie w sprzęcie narciarskim. I moja rada pierwsza jest taka, jeżeli nigdy nie jeździłeś albo jeździłeś bardzo mało, na przykład kilka dni tylko przez jeden sezon, to jeszcze nie kupuj nart. Albo jeździłeś mało, kilka dni w jednym sezonie i tylko w jednych nartach, to nie kupuj nart. I w tym sezonie, w którym masz zamiar teraz jeździć, po prostu wypożycz różne typy nart, różne długości nart i zobacz, jak Ci się na nich jeździ. Dlaczego? Każdy z nas jeździ nieco inaczej. Kiedy jesteśmy początkujący, wiadomo, mamy jakiś tam poziom zero, w którym mniej więcej wszyscy startujemy i nauka jazdy na nartach trwa od jednego do kilku dni, tak żeby samodzielnie jeździć na tych nartach. Ale po tym okresie przychodzi czas, w którym poznajemy nasz styl jazdy i to jest właśnie najważniejsze. Ty musisz poznać swój styl jazdy, a poznasz go tylko wtedy, kiedy zaczniesz próbować różnego typu sprzętu. Na szczęście są wypożyczalnie i możesz sobie testować różnego rodzaju sprzęt. Możesz wypożyczyć krótsze narty, możesz wypożyczyć dłuższe narty. Powiem Ci teraz, jaki to ma wpływ na styl jazdy. Otóż chodzi o to, że narty różnią się i rodzajami, to w jaki sposób są wykonane, ale też różnią się długością, która ma istotny wpływ na to, w jaki sposób jeździsz. Na przykład im dłuższe narty, tym lepiej one sprawdzają się w zjazdach. Jeżeli lubisz nie skręcać tak agresywnie, a lubisz trzymać dużą prędkość zjeżdżając w dół, powinieneś celować w dłuższe narty. Natomiast jeżeli z czasem stwierdzisz, że jednak wolisz pobawić się trochę na stoku, zjechać trochę teren, który nie jest tak równy, albo korzystasz ze stoków, które nie są dobrze przygotowane, to są muldy, powinieneś celować bardziej w krótsze narty, które pozwolą Ci skręcać bardziej agresywnie, dostosować się do tego stoku. I to wszystko, w jaki sposób jeździmy, poznajemy z czasem. Nie da się tego po prostu załapać od tak w pierwszym sezonie, w którym po prostu zacząłeś. Daj sobie co najmniej dwa sezony, żeby potestować, jakie narty Ci pasują. I mówię o tym dlatego, że dobór takiego sprzętu do własnego stylu jazdy i to, czego właściwie preferujesz, jeżeli chodzi o narty, jest bardzo ważny, bo niewłaściwe narty mogą Cię zniechęcić do tego, żeby w ogóle jeździć dalej na nartach. Dlatego zostań własnym ekspertem od nart. Nie wydawaj pieniędzy pierwszego sezonu na narty, które będziesz musiał później sprzedać ze stratą albo będą one leżeć, się kurzyć w piwnicy, bo nie będziesz chciał ich używać. Daj sobie czas i popróbuj. Jeżeli ktoś w wypożyczalni będzie Ci mówił, a no nie, ale ma pan metr osiemdziesiąt, więc powinien pan mieć narty do brody.
To spróbuj, nie, proszę może krótsze narty, bo chcę szybciej skręcać, chcę wypróbować, jak się czuję na tych krótszych nartach. Albo też poproszę dłuższe narty, jeżeli chcę zjeżdżać szybko ze stoku. Albo też poproszę narty, które są freeride'owe, bo mamy trudne warunki na stoku i chcę wypróbować, czy w takich nartach będzie mi lepiej zjeżdżać. Starajcie się analizować to, co się dzieje wokół Was, w jaki sposób Wasze ciało odbiera narty, czy się dobrze z tym czujecie. Niektórzy po prostu preferują krótsze narty, bo są one lżejsze. I na przykład może tak jak ja, ktoś ma problemy z kolanami i dlatego generalnie preferuję lżejszy sprzęt do jeżdżenia, ponieważ jest mi łatwiej skręcać, a bardzo lubię ostro i agresywnie skręcać, więc to mi dodatkowo ułatwia zabawę na nartach. A trzeba też analizować to, co się dzieje na stoku. Narty to jest jednak bardzo wymagający sport, ale jednocześnie <laughs> dający dużo, dużo naprawdę radości i adrenaliny, jeżeli chodzi o sporty zimowe. I jest to jeden z moich ulubionych sportów. Jeżeli to wideo było dla Was pomocne, dajcie lajka, podzielcie się tym ze znajomymi, może też im się przyda. W opisie daję kilka linków do mojego ulubionego sprzętu narciarskiego. E, możecie sobie też go obejrzeć, mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i co? Życzę Wam udanej zabawy na stoku. Wszystkiego dobrego w nowym roku, trzymajcie się. Cześć!